Dzień dobry Państwu. W ramach tegorocznej, dziewiątej już odsłony Narodowego Czytania, wydarzenia odbywającego się pod honorowym patronatem pary prezydenckiej, zostanie odczytane wybitne dzieło polskiego romantyzmu – Balladyna autorstwa Juliusza Słowackiego. Miejska Biblioteka Publiczna w Jaworznie pragnie zachęcić Was do obejrzenia prezentacji multimedialnej opracowanej specjalnie na tę okoliczność, prezentującą życie i twórczość poety. Mamy nadzieję, że przygotowany materiał zachęci Was do refleksji nad uniwersalnym przesłaniem dramatu i przypomni nam wszystkim wspaniały świat wykreowany przez jednego z najwybitniejszych polskich wieszczów narodowych. Serdecznie zapraszam. Człowiek pomiędzy dobrem a złem. Dualistyczny świat balladyny Juliusza Słowackiego. Romantyzm w Polsce. Romantyzm w historii literatury polskiej przypada na lata tysiąc osiemset dwadzieścia dwa do tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy. Ramy czasowe epoki tworzą wydanie ballad i romansów Adama Mickiewicza w tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku i wybuch Powstania Styczniowego w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku. Romantyzm w Polsce to okres narodowej niewoli, carskich represji, zrywów niepodległościowych i związanej z osobą Napoleona nadziei na odzyskanie niepodległości. Sytuacja polityczna kraju zaważyła na dominacji nurtu patriotycznego w twórczości polskich romantyków oraz na swoistej koncepcji ojczyzny pojmowanej jako najwyższa wartość duchowa. Twórcy tego okresu przyznali poezji szczególne zadanie utrzymania ciągłości tożsamości narodowej, zaś poetę wykreowali na narodowego wieszcza, duchowego przywódcę Polaków. Do grona najwybitniejszych poetów należą Adam Mickiewicz, Juliusz Słowacki, Zygmunt Krasiński i Cyprian Kamil Norwid. W zakresie komediodramatu wyróżnił się Aleksander Fredro. Najważniejsze pojęcia w polskim romantyzmie. Irracjonalizm. Wiara w pozarozumowe metody poznawania świata. Poszukiwanie prawdy drogą uczucia, wiary, wizji. Mistycyzm. Wiara w możliwości kontaktu z bóstwem poprzez widzenie, wizję, sen. Mesjanizm. Wiara w posłannictwo, w misję do spełnienia wobec całego narodu lub społeczeństwa, przypisywana jednostkom, na przykład poecie, lub całym narodom, zwłaszcza Polakom. Historyzm. Zainteresowanie historią, głównie średniowieczem, czerpanie z niej tematów i inspiracji. Ludowość. Zainteresowanie twórczością i kulturą ludu, moralnością, obyczajowością jako źródłem literatury. Indywidualizm. Cecha romantyków. Poczucie odrębności, jednostkowości i wyobcowania z tłumu.
Orientalizm. Zafascynowanie kulturą wschodu. Spirytualizm. Pogląd, według którego istnieje świat ducha, równie ważny, a może ważniejszy od porządku świata widzialnego. Byronizm. Nowy bohater romantyczny wykreowany przez Byrona. Indywidualista, buntownik, osoba pełna sprzeczności, niezwykle tajemnicza, która często występuje przeciw powszechnie przyjętym prawom i normom społecznym. Dany wzór odzwierciedlają bohaterowie u Mickiewicza i Słowackiego, zwłaszcza w jego wczesnej twórczości, na przykład Hugo, Jan Bielecki. Juliusz Słowacki. Zarys biograficzny. Juliusz Słowacki wraz z Adamem Mickiewiczem i Ignacym Krasińskim określany jest jednym z wieszczów narodowych na emigracji. Dom rodzinny. Juliusz Słowacki herbu Leliwa urodził się czwartego września tysiąc osiemset dziewiątego roku w Krzemieńcu na Wołyniu. Był jedynym dzieckiem profesora Cesarskiego Uniwersytetu Wileńskiego Euzebiusza Słowackiego i Salomei z domu Januszewskiej. W tysiąc osiemset jedenastym państwo słowaccy przenieśli się do Wilna. W tysiąc osiemset czternastym roku na gruźlicę zmarł Euzebiusz Słowacki. Pochowany został na cmentarzu na Rosji w Wilnie. Po jego śmierci młoda wdowa wróciła z synem do Krzemieńca. Tam w tysiąc osiemset siedemnastym roku Juliusz Słowacki rozpoczął swoją edukację szkolną w miejscowym gimnazjum. Krzemieniec, miasto rodzime. Krzemieniec pojawia się w twórczości Słowackiego jako świadectwo zakorzenienia we własnej tradycji niezwykłej mitologizacji. Zapisane w pamięci malownicze obrazy pejzażowe i ożywiające je wydarzenia historyczne stały się najważniejszym źródłem dla całej jego twórczości, przykładowo w autobiograficznym poemacie pod tytułem Godzina myśli z tysiąc osiemset trzydziestego trzeciego roku. Lata wileńskie. W tysiąc osiemset osiemnastym roku, po ponownym zamążpójściu Salomei Słowackiej za profesora medycyny Augusta Bessy, cała rodzina przeniosła się do Wilna i zamieszkała w domu przy ulicy Zamkowej dwadzieścia cztery. Tam Juliusz Słowacki kontynuował naukę w gimnazjum przy Uniwersytecie Wileńskim. We wrześniu tysiąc osiemset dwudziestego czwartego roku zmarł ojczym poety. Jego śmierć została opisana w trzeciej części Dziadów Adama Mickiewicza.
Po ukończeniu szkoły w tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku dostał się na Wydział Nauk Moralnych i Politycznych Uniwersytetu Wileńskiego. Studia prawnicze ukończył w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku. Na początku lipca tysiąc osiemset dwudziestego ósmego roku opuścił Wilno i Litwę na zawsze. Lata warszawskie i powstanie listopadowe. W tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym roku Juliusz Słowacki przyjął posadę urzędnika Rządowej Komisji Skarbu. Po wybuchu powstania listopadowego w marcu tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku wyjechał jako kurier rządu powstańczego przez Drezno do Paryża i Londynu. W Warszawie powstały powieści poetyckie Hugo, Jan Bielecki, Mnich, Arab. Dramaty Mindowe, Maria Stuart. Wiersze Oda do wolności, Hymn Boga Rodzico Dziewico, Pieśń Żmija. Drezno, Londyn, Paryż. Dzięki misji kurierskiej powstańczego rządu Juliusz Słowacki nie tylko poznał osobistości kolonii polskiej w Dreźnie, w Londynie i Paryżu, ale przede wszystkim ukształtowała się w nim swoista otwarta postawa wobec Europy. Jego zainteresowanie było skupione na życiu kulturowym danego kraju i miasta, a także na polityce wewnętrznej i problematyce ekonomicznej. Szwajcaria. W styczniu tysiąc osiemset trzydziestego trzeciego roku Juliusz Słowacki wyjechał do Szwajcarii i zamieszkał w Genewie. Widok na Mont Blanc, najwyższy szczyt Alp, stał się inspiracją powstania dramatu Kordian, opublikowanego anonimowo w tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku w Paryżu. W listopadzie tego samego roku poznał swoją dojrzałą miłość, Marię Wodzińską. To jej zadedykował przepiękne wiersze pod tytułem Rozłączenie i w albumie Marii Wodzińskiej, wplatając niezwykle ekspresyjną wizję alpejskiego krajobrazu. W Szwajcarii powstały jeszcze dramaty Balladyna, Mazepa i Horsztyński. W lutym tysiąc osiemset trzydziestego szóstego roku wjechał do Rzymu, gdzie zaprzyjaźnił się z Zygmuntem Krasińskim. Wielka podróż na wschód. Trwająca od sierpnia tysiąc osiemset trzydziestego szóstego do czerwca tysiąc osiemset trzydziestego siódmego roku podróż Słowackiego na wschód stała się nie tylko źródłem inspiracji literackiej, ale także artystycznej. Śródziemnomorskie krajobrazy Grecji, Egiptu i Palestyny wywarły na nim takie wrażenie, że utrwalił je w swojej twórczości poetyckiej. Na przykład w listach poetyckich z Egiptu, w wierszu Rozmowa z piramidami, w podróży do Ziemi Świętej z Neapolu, w grobie Agamemnona, w Anhelii, a także w licznych szkicach, rysunkach i akwarelach.
Powrót do Włoch i Francji. Po prawie rocznym pobycie na Bliskim Wschodzie, szesnastego czerwca tysiąc osiemset trzydziestego siódmego roku Słowacki wrócił do Włoch. Po krótkim pobycie w Livorno udał się do Florencji, która go zauroczyła swoją architekturą, zwłaszcza sztuką sakralną włoskich malarzy, zabytkami i życiem kulturowym. We Florencji powstał poemat w Szwajcarii na cześć Marii Wodzińskiej. W grudniu tysiąc osiemset trzydziestego ósmego roku Juliusz Słowacki powrócił do Francji. Ostatnia stacja. Paryż. Na początku tysiąc osiemset trzydziestego dziewiątego roku ukazały się po kolei trzy poematy: patriotyczny, groteskowy i makabryczny. Poema Piasta Dantyszka herbu Leliwa o piekle, Balladyna i Lila Veneda. W Paryżu powstały poematy Beniowski w formie pieśni, wydany w Lipsku tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym roku, Fantazy, Sen srebrny Salomei, Ksiądz Marek, Genezis ducha. Pod wpływem mesjanizmu Andrzeja Towiańskiego i jego koła Sprawy Bożej cała twórczość lat ostatnich była podporządkowana objawieniu prawdy. Pod tym kątem powstał poemat historiozoficzny Król Duch i nieukończony dramat Samuel Zborowski. Juliusz Słowacki zmarł na gruźlicę trzeciego kwietnia tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku. W marcu tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego decyzją marszałka Józefa Piłsudskiego sprowadzono prochy Juliusza Słowackiego do Polski i złożono je w sarkofagu w krypcie wawelskiej. Balladyna, pięcioaktowy dramat Juliusza Słowackiego, powstał w tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku w Genewie w Szwajcarii. Opublikowano go dopiero w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku w Paryżu. Słowacki zadedykował swoje dzieło Zygmuntowi Krasińskiemu, autorowi Irydiona. Dzieło Słowackiego to opowieść o dążeniu do władzy za wszelką cenę i o dorastaniu do roli zbrodniarza. Krótki zarys treści. W skromnej chatce mieszka uboga wdowa wraz ze swymi dwiema pięknymi córkami, Aliną i Balladyną. Pierwsza z nich jest łagodna i kochająca, druga to egoistka, pragnąca bogactwa i władzy. Okazja do ich zdobycia nadarza się dla Balladyny wraz z nadejściem wiosny, kiedy budzi się wróżka Goplana, pani jeziora Gopło. Goplana jest zakochana w Grabcu, a ten z kolei kocha się w Balladynie. Z zazdrości Goplana wysyła do chaty wdowy księcia Kirkora. Ten zamierza ożenić się za namową pustelnika z jedną z dziewczyn. Wdowa proponuje malinowy konkurs. Która przyniesie pierwsza dzban malin, ta zostanie żoną Kirkora.
Balladyna, wiedząc, że nie zwycięży, zabija swoją siostrę. Dręczą ją koszmary i wyrzuty sumienia oraz jest napiętnowana niezmywalną plamą krwi na czole. Balladyna zostaje żoną Kirkora i panią na jego zamku. Zabiera ze sobą matkę, ale szybko zaczyna ją ukrywać przed ludźmi, bo wstydzi się swojego chłopskiego pochodzenia. Podaje się za osobę z królewskiego rodu. Kiedy Kirkor wyrusza na wojnę, balladyna tylko o tym myśli, jak pozbyć się męża i zasiąść na tronie. Wybiera jednego z rycerzy, von Kostryna, którego w sobie rozkochuje, a potem namawia, by pomógł jej zgładzić Kirkora. Posługując się trucizną, pozbywa się także von Kostryna. Ostatecznie wyrok na Balladynie wymierza sam Bóg, zabijając ją uderzeniem pioruna. Dlaczego dualistyczny świat Balladyny? Balladyna to dramat o funkcjonowaniu dobra i zła na świecie. Bohaterki, siostry, zostały opisane na zasadzie kontrastu. Alina jest dobrą i łagodną złotowłosą pięknością. Czarnowłosa, ciemnooka Balladyna to niewolnica własnych ambicji. Kontrowersyjną postacią jest Goplana, królowa jeziora Gopło. Z jednej strony dobra wróżka, z drugiej z powodu nieodwzajemnionej miłości i zazdrości potrafi być okrutna. To samo dotyczy kanclerza, wysokiego urzędnika królewskiego, który w imię prawa i prawdy stawał się nieludzki i bezwzględny. Dramat nie tylko odzwierciedla kontrast pod względem moralnym i psychologicznym, ale także dwóch światów i postaci – realnym i baśniowym, fantastycznym. Świat nadprzyrodzony ingeruje w poczynania ludzi. Świat realny współgra ze światem baśni. Dzięki temu Słowacki nadaje swojej tragedii ponadczasowy wymiar. Balladyna. Dramat czy ballada? Balladyna Słowackiego zawiera w sobie elementy, które pozwalają mówić o niej jako o dramacie. Świadczy o tym obecność epilogu, podział na akty i sceny oraz punkt kulminacyjny, jakim jest morderstwo Aliny. Sam jednak tytuł, imię głównej bohaterki, wskazuje na inny gatunek – balladę. Temat wywodzi się z wątków historycznych lub legendarnych, wzbogaconych ludowymi wierzeniami. Całość zaś obfituje w motywy i postaci fantastyczne i tajemnicze – goplany, chochlika i skierki. Bardzo ważną rolę odgrywa przyroda. Odzwierciedla ona emocje i uczucia bohaterów. Pozwala mówić o tym, co dobre i złe, wreszcie wymierza sprawiedliwość i służy wskazaniu prawd, które rządzą światem. W balladynie najistotniejszym jest prawo, w myśl którego zbrodnia musi spotkać się z surową karą. Ostatecznie zwycięża więc dobro.
Historyczność w Balladynie. Juliusz Słowacki zamierzał w Balladynie, podobnie jak i w wielu innych dziełach, uchwycić istotę dziejów i narodowego charakteru Polaków. W dramacie uosabia ów charakter pustelnik, w rzeczywistości zagadkowy król Popiel trzeci, któremu honorowy Kirkor pragnie zwrócić koronę, symbol władzy. Pustelnik, wygnany król i Gniezno jako stolica odzwierciedlają Polskę pozbawioną władcy i swojej autonomiczności terytorialnej. Zaś charakter balladyny odnosi się do ludzkich namiętności. Słowacki, ilustrując jej bezwzględne dążenie do władzy, nawiązuje do Lady Macbeth i Ryszarda trzeciego Szekspira. Balladyna na deskach teatru. Balladynę wystawiono po raz pierwszy w Teatrze Skarbowskiego we Lwowie siódmego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku. Najsłynniejszą teatralną inscenizacją utworu był spektakl w reżyserii Adama Hanuszkiewicza z Anną Chodakowską w Teatrze Narodowym w Warszawie. Premiera odbyła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku baśniową balladynę wystawił w Teatrze Powszechnym Jarosław Kilian. Główną rolę zagrała Dorota Landowska. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Hanuszkiewicz zrealizował balladynę powtórnie, w jej roli wystąpiła Edyta Jungowska. W dwa tysiące dziewiątym roku powstała pierwsza filmowa współczesna adaptacja Balladyny, wyreżyserowana przez Dariusza Zawiślaka z udziałem amerykańskiej gwiazdy filmowej Faye Dunaway. W dwa tysiące osiemnastym roku odbyła się brytyjska premiera Balladyny w londyńskim Drayton Arms Theatre.